Panie i panowie, powitajmy brawami. Daniel Kędzierski.
Dzień dobry. Jest grube opóźnienie, ale jakoś damy sobie radę. Mam prezentację o tym, jak w ogóle świat będzie wyglądał, gdy świat przejmie chat GTP. Ku waszemu zmartwieniu muszę wam powiedzieć, że to już się stało i będzie taki jeden slajd i tych wszystkich, których powiem, że to jest właśnie teraz ten moment przerażający, to chciałbym, żeby opuścili salę i wrócili po 2 minutach. Pominę te straszne momenty. A czym jest post-apo? To jest taki element, w którym będziemy mówili o wielkiej, gigantycznej zmianie. Zmianie, która jest tak wielka i tak drastyczna, że wpływa. I mówimy o destruction market. Destruction market to jest ta sytuacja, w której opisywał cały czas to Uber w swoich prezentacjach, że oni wchodzą i zmienią, zrobią wielką zmianę. I faktycznie zrobili. Zaczęli sprzedawać taksówki na godziny w inny sposób. I świat marketingu pokochał destruction market, bo jeżeli takie coś się dzieje, to się pojawiają nowe przestrzenie dla nowych rzeczy. Fundusze inwestycyjne, jeżeli są rozsądne, to szukają właśnie takich innowatorów czy destruktorów, którzy są w stanie zmienić paradygmat, który istnieje na rynku i jednocześnie dać jedną wielką wartość, czyli zrobić wielkie pieniądze. Oczywiście ten pożar, który nazywamy Armagedonem, Destruction Market, czy jakkolwiek inaczej, to jest miejsce, które daje przestrzeń dla tego, żeby pojawiło się coś nowego. I takim Destruction Market jest chat GTP. W tej prezentacji użyję kilka cytatów, audiobooka i kilka innych rzeczy. Robię to dlatego, żebyście w tych slajdach i tych innych rzeczach, to są z filmów, które na pewno znacie, po to, żebyście mogli w jakiś sposób łatwiej przyswoić to, co chciałbym powiedzieć, czasami w sposób żartobliwy. Żeby przygotować się do tej prezentacji dobrze, to pojechałem na spotkanie z panem Samuelem Altmanem, czyli prezesem CEO, bo miałem do niego kilka fajnych pytań. Nie udało mi się ich zadać, więc poprzez moich przyjaciół, którzy są gdzieś tam połączeni, wynająłem agencję researcherską, która obejrzała wszystkie jego wideo i wszystkie jego wywiady w ciągu ostatniego roku i wyszukała mi wszystkie rzeczy, które warto, żebyście wiedzieli. Będę je tutaj cytował.
Tak naprawdę w 2549 nie ma za dużo programów. W sensie tych typu talent show, bo przechowywanie informacji w mózgu to stary, mocno nieaktualny zwyczaj. Wiedza jest na wyciągnięcie ręki, mało kto korzysta z pamięci mocno przestarzałego nośnika informacji.
Tą książkę słuchałem parę lat temu, ale po prostu od razu mi się przypomniał produkt Altmana. Mamy czata, możemy zadać każde pytanie, nie potrzebujemy tej wiedzy przechowywać. Zresztą jakiekolwiek egzaminy w szkole są bez sensu, skoro jest czat. Cała wiedza w jednym miejscu, cała wiedza, która jest w miejscu, w którym dzisiaj możecie zapytać się o wszystko. No, bo w końcu to jest. To jest wielka zmiana. Zmiana, którą sam Altman uważa, to jest zmiana na, nie wiem, porównywalna do wymyśleniem App Store'a czy w ogóle samego internetu. Dzisiaj o tym chciałbym powiedzieć i to w kontekstach takich, których między innymi fundusze inwestycyjne powinny rozumieć, co się dzieje, bo niekoniecznie muszą być kompetentni w każdym temacie, ale te ich decyzje inwestycyjne to powinny być jak najlepsze. I mam nadzieję, że troszeczkę kilka rzeczy otworzę. Oczywiście startupy też nie powinny być nierozsądne, ignorować to albo, nie wiem, iść w tym kierunku, które po prostu są już dzisiaj błędne. I takie trzy zagadnienia poruszę. Impact. Jak każdy Armagedon, wyobraźcie sobie, że możecie mieć jedną kuleczkę i rzucić nią o ziemię. No to tam się zrobi mały krater. Nie ma impaktu. Nawet jeżeli weźmiecie 100 tysięcy takich kuleczek i rzucicie na miasto, no to będzie zniszczenie. Ale jeżeli to połączycie w jedną kulkę, to impact uderzenia będzie tak wielki, że te zniszczenia będą wiele, wiele kilometrów dalej. I właśnie o to chodzi z Destruction Market. Czyli jeżeli wymyślicie coś, albo chcecie coś zrobić, to albo robicie impact i jesteście w stanie to osiągnąć, albo będziecie kolejną zwykłą firmą, która zarabia milion, dwa i nic więcej. Szanse i zagrożenia, czyli fajne rzeczy, które na pewno da się na tym zarobić i rzeczy, których na pewno nie da się zarobić i lepiej już nie inwestować w te pomysły. No i rozwiązania, które myśmy przyjęli, czyli my widzimy, że tutaj jest pieniądz. To jest fajny człowiek, to jest nasz człowiek z Polski. I on powiedział coś, co jest przerażające, że ten metakompresor to jest ten skraczacz danych i w ten sposób, uwaga, tak właśnie działa chat GTP, tak działa ludzki mózg. No i teraz wszystkich miękkich proszę o wyjście z sali. Kto z was ma dzieci? Ręka do góry. Nie wstydźcie się. Bądźcie dumni. Ok? Ja mam takiego jednego szkraba. Nazywa się, ma 5 lat i jest hardcorem. Jest taki jak tata, więc jest ciężko. Na szczęście jest trochę jak mama, więc lżej, ale jest. Ja rozmawiam z nim i czasami mój syn, który jest mega mądry, wymyśla odpowiedzi. On nie zna odpowiedzi na to pytanie i wymyśla. Rodzice na pewno doświadczyliście to, że dzieci wymyślają. Czy to jest kłamstwo? Nie, no bo on nie zna pojęcia kłamstwa. On wymyśla odpowiedź, ponieważ chce zaspokoić swojego rodzica, jego oczekiwanie, że ta odpowiedź się pojawia. Więc on wymyśla odpowiedź, nie posiada wiedzy, wymyśla. Nie możemy nazwać tego kłamstwem, ale to samo też nie nazywamy kłamstwem. To wymyślanie, gdy czat nie zna odpowiedzi, nazywamy halucynacją.
To jest dokładnie ten sam moment. Jeszcze raz wrócę do momentu, w którym nasz Polak mówi, że ChatGPT ma algorytm, który odwzorowuje mózg ludzki. Zaczyna się zachowywać jak pięciolatek. To wyobraźcie sobie, że dzisiejszy ChatGPT to jest pięciolatek, ale on szybciej rośnie. Za 3 miesiące będzie ośmiolatkiem, za roku będzie siedemnastolatkiem. W którym momencie ta świadomość oceni, że nasz gatunek jest to jedyny gatunek, który może go wyłączyć? Nie przeczytam screena z Judgment Day, ale tak, bo nie mam zgody, ale jak najbardziej. To jest dosyć wyjątkowe osiągnięcie, dlatego ChatGPT jest tak wyjątkowy. Najgorsze jest to, że oni sami nie rozumieją, jak to działa. Nie mają pojęcia i się do tego przyznają. No dobrze, co się stanie? Czyli gdzie nie inwestować? Jeżeli myślicie o jakichkolwiek startupach związanych z customer care, obsługą klienta, czy nawet innymi takimi technologiami, kontakt B2B, człowiek to człowiek, no to ChatGPT jest odpowiedzią na to, więc lepiej w to nie inwestować. To jest taki model językowy, który ma odwzorowywać sposób dyskusji, negocjacji, rozmów. Jak słyszę o startupach, którzy zrobią system, który łatwiej podpisuje się umowy albo negocjuje umowy. Po co? Wprowadzam nowe określenie. Pamiętacie B2B? Kto wie, co to jest B2B? Okay. Kto jest w stanie wstać, jest takim twardzielem i powie, co to jest B2B? Nikt? Tyle rąk było. Business to business. Brawo. To było określenie do wczoraj. Od dzisiaj używamy bot to bot. Tak będzie to wyglądało. Teraz to, co najważniejsze, jest to, że będziemy mogli odwzorowywać zachowania ludzi, sposób mówienia, ich kulturę, język, nawet sposób konstruowania zdań. Tak po prostu indywidualnie dla każdego z użytkowników. A teraz wyobraźcie sobie, że możecie mieć takiego asystenta buddy'ego w telefonie, który zawsze przy was jest, zawsze was wysłucha, doradzi wam. Czy będziecie musieli, nie wiem, porozmawiać z kimś, kto wam doradzi? Tak, życie polega na tym, że zdobywacie informacje i podejmujecie decyzje. Ale co będzie potem? Na początku zaczniemy się radzić sztucznej inteligencji, jak napisać pismo, jak odpowiedzieć do sądu, jak napisać odpowiedź na to, nie wiem, na egzamin. I zaufamy jej. Następnie będziemy ufać w kolejnych sprawach naszego zdrowia, sercowych. A w pewnym momencie nasz gatunek, który jest przyzwyczajony do tego, że mamy fajnego lidera, który nam przewodzi, bo jesteśmy ssakami, czyli takim stworzeniem stadnym, zrozumiemy, że ten lider nie musi być człowiekiem, może być sztuczną inteligencją. I nie będziemy korzystać ze sklepów internetowych. Nie, weźmiemy swojego buddiego, napiszemy do niego, a jeszcze lepiej powiemy do niego i on powie, przeanalizowałem twoje wszystkie potrzeby, nasze 10 tysięcy ostatnich rozmów, twoje rozmowy, to co przeglądasz, twoje zakupy i ta wieża będzie dla ciebie najlepsza. A ty powiesz, okej, przecież wiesz, co jest dla mnie najlepsze, do tej pory nigdy mnie nie zawiodłeś. Czy tak będzie? Wydaje mi się, że to jest wysoce prawdopodobne, więc inwestowanie w startupy, które w staromodny w ogóle myślą o tym, żeby inwestować w e-commerce, to tak, znaczy da się na tym zarobić, ale nie mówimy o pieniądzach. Gdyby ten ktoś to była sztuczna inteligencja. I tu mam drugi slajd.
Jedynka jest mega mądra.
Da się uruchomić?
Tak zresztą przystało na sztuczną inteligencję. Dziwicie, że moja żona to sztuczna inteligencja? Jedynka była kiedyś aplikacją randkową. A że nie stosowałem się do zaleceń na pudełku i nie wymazywałem jej co miesiąc pamięci, zaczęła się bardzo szybko rozwijać i stała się bardzo ambitna, co mi odpowiada, niezależna kobieta sama zbudowała sobie ciało.
Sztuczna inteligencja, która była jego żoną. Okay, te dwa cytaty z tej książki to są dwa najlepsze cytaty z całej książki. Jak ktoś z szacunku do autora chce ją kupić, to warto, ale nie słuchajcie jej. No dobra, taki buddy partner. Wyobraźcie sobie, że powstaje aplikacja, to jest taka inspiracja, która byłaby takim buddy dla starszych osób. Podtrzyma ją na duchu, przypomni o lekach, zadba o to, żeby poszła, żeby, nie wiem, poszła do ojca, żeby nie dała datku, no cokolwiek, taki buddy, z którym może porozmawiać. To oczywiście może być też buddy naukowiec. Jest taki film, który się nazywa Player One. Film, który, tak jako ciekawości, jak kandydujecie do Oculusa do pracy, to dostajecie pytania, jak rozumiecie ten film. Tam została scyfryzowana na podstawie całej treści z mediów społecznościowych, z innych, czekajcie, chyba to znacie, odwzorowane życie tego człowieka i można było w każdym momencie z nim porozmawiać, zobaczyć, jak to wygląda, odwołać się do tego, rozwiązać jego zagadkę, którą po sobie zostawił. Wyobraźmy sobie, że ktoś wybitny, a mamy takich wybitnych ludzi od fizyki kwantowej, pozwala scyfryzować swój umysł po to, żeby inne pokolenia też mogły z nim rozmawiać. Albo, nie wiem, dziadek, który wie, że nie będzie żył wiecznie, ale chciałby porozmawiać ze swoimi wnukami, gdy już go nie będzie. Albo taki rodzic.
Duża przestrzeń. Natomiast jest coś takiego jak Unia Europejska, którą powinniśmy kochać, ale też można ją nienawidzić. Chce kontrolować sztuczną inteligencję, chce zrobić wszystko, żebyśmy nie mogli zbudować czegoś wielkiego, bo się boi. Jak każda duża organizacja boi się tych, którzy są w stanie zagrozić ich dominacji, czyli przeciwnikiem wolnego rynku są ci kapitaliści, którzy się dorobili. Więc widzą w tym zagrożenie, więc chcą głosować na nie. Ale oczekują od wszystkich firm, które będą zajmować się sztuczną inteligencją, stabilnej, przewidywalnej i zrozumiałej, czyli certyfikatu, który odpowie na te pytania, czy jesteśmy w stanie to kontrolować. Inaczej się nie zgadzają, nie możesz kontynuować pracy. Więc szansą na kolejny startup jest firma, która mogłaby zagwarantować taki audyt, rozumieć pewne procesy, pomóc tym firmom, korpo, które chcą się tym zajmować, załatwiać takie certyfikaty, drukować certyfikaty. Lekko licząc, 1 bilion da się na tym zrobić. Co dalej? Oczywiście Sam nie jest głupim człowiekiem, jest naprawdę mądrym człowiekiem. Nie mam z nim jeszcze zdjęcia, ale chciałbym. Jeździ w tej chwili po całej Europie, nie tylko do Polski, się spotyka z wszystkimi władzami. Po co? Po to, żeby zagwarantować sobie, że te kraje nie będą przeciwko głosowały temu, żeby zakazać jego technologii. Bardzo mądry facet. Ten mądry facet powiedział, że my tylko nie dostarczymy API, ale jesteśmy bardziej przedsiębiorczy. Będziemy też dostarczać gotowe rozwiązania. Czyli wszystkie startupy, które chcą się oprzeć wyłącznie o chat GTP i nie dodają żadnej wartości, mogą któregoś dnia się spotkać z tym, że Altman dał to za darmo. Więc inwestowanie w to trochę nierozsądne. Dlaczego on to zrobi? On to zrobi nie dlatego, bo on ma taką wizję, tylko dlatego, bo jest rozsądny. Jak parę lat temu, w 2000 roku, głosowano na to, jak będzie wyglądała dyrektywa e-privacy i podobne, gdzie YouTube miał się wycofać z rynku europejskiego przez te wszystkiego rodzaju regulacje, to stał się przypadkiem, jakiś wypadek, awaria w czasie bardzo ważnych wydarzeń na świecie, a dokładnie w Brukseli, gdzie wielu prelegentów miało w tym czasie mówić różne rzeczy i wydawać opinie, a oni wszyscy przypadkowo korzystali z dokumentów Google Docs. I w czasie ich prezentacji 30 minut wszystkie prezentacje w całej Europie nie działały. Nie działało też kilka innych usług, jak Google Maps i inne wszystkie. I świat zrozumiał, że gdyby Facebook albo Google wyłączył się z Europy, to połowa infrastruktury tego naszego zakątka planecie przestaje działać. I jakoś dzisiaj YouTube jest. Nie wiem, czy to przypadek, ale jakoś mi się to klei. A więc jakie są rozwiązania? Zobaczcie, u góry zawsze jest, o czym mówię, taki jest po lewej stronie rozwiązania. Tym sposobem na to, że wiemy, jak jest, ale trzeba na tym zarabiać, no jest to, żeby podejmować decyzje. Czy my jesteśmy w kraju, w którym mamy wystarczająco środków na to, żeby utrzymać na przykład czata GTP? Czy nie lepiej budować swój własny model albo zamiast korzystać z czyjegoś? No to policzmy.
3 miliony złotych kosztuje dziennie utrzymanie czata GTP. To porównajmy, to tak jak macie samochód za 100 czy 200 tysięcy i codziennie kosztuje was 50 złotych paliwo. 2 dni temu prezydent Francji powiedział, że Francja przeznacza 500 milionów euro, czyli ponad 2 miliardy 200, tak mniej więcej zaokrąglając, złotych na rozwój w przyszłym roku sztucznej inteligencji. Wiecie, jaki to jest procent naszego budżetu i PKB? Więc chyba nas na to nie stać. Rozwiązaniem jest kooperacja. Dlaczego tak jest? To jest slajd z filmu Matrix, gdzie rozmawiają o to, że walczą z maszynami. Jaka jest nasza przewaga, że my je kontrolujemy, bo w każdej chwili możemy je wyłączyć. Tylko jak długo pożyjemy, gdy te maszyny, które dają nam prąd, wodę, energię, jedzenie, przestaną działać? Jedyną szansą ludzkości jest to, żeby kooperować z maszynami i tego musimy się nauczyć, stworzyć wspólną przestrzeń. I to jest też przestrzeń dla startupów. Startupów, które będą tak zwanymi integratorami, czyli dawali różne rozwiązania, robiąc to lepiej niż inni, w lepszy sposób łącząc to. Przecież na czym polega zbudowanie, nie wiem, szafy? No to to jest drewno pocięte i połączone w specyficzny sposób. Jedna szafa jest bardziej funkcjonalna, druga mniej funkcjonalna. Ale tak na dobrą sprawę wszyscy mamy te same surowce. I teraz te startupy powinny nie wymyślać nowej sztucznej inteligencji, tylko wykorzystywać te zasoby, które mamy. W związku z tym mam nadzieję, że rządzący nami zrozumieją, że nie jest obowiązkiem w projekcie jakimkolwiek unijnym, że startup musi robić sztuczną inteligencję, bo inaczej nie będzie dofinansowania, no bo niektóre robią to, bo inaczej nie ma za to punktów. Zasilanie danymi, trenowanie modelu. Jak ktoś ma ochotę i ma telefon, może sobie zrobić zdjęcie. Tam na dole jest link. Coś, co zbudowałem z moimi kolegami w może 16 godzin. Z tego więcej czasu rozmawialiśmy niż robiliśmy. I to wchłonęliśmy całą wiedzę na temat Facebooka, tego jak robić reklamy na Facebooku, cały jego support i inne rzeczy. I tu jest model, z którym możecie porozmawiać, jak zrobić kampanię. On wam napisze teksty, cytaty, strategię ustali, wszystko dopasowane do waszego biznesu. Wystarczy, że z nim pogadacie. 16 godzin. Just like that. Wersja nowa będzie taka, że my integrujemy wszystkie twoje posty na Facebooku, na fanpage'u, wszystkie twoje reklamy, twojego messengera, rozmowy z klientami, WhatsAppem, dane z twojej strony internetowej, strony konkurencji, reklamy konkurencji, transkrypcje z twoich filmów, maile oraz zapis twojej rozmowy. Mamy taką aplikację Collab, która nagrywa wszystko, co mówicie z klientami, nagrywa też klientów i robi z tego transkrypcję i automatycznie uczy nas model, który mówi, jak lepiej sprzedawać. Nie po to, żeby handlowiec lepiej sprzedawał. No oczywiście też, to łatwe jest. Ale żeby ten czat sam rozmawiał z klientem i sam mu sprzedał, biorąc pod uwagę, co najlepiej działa.
I to jest kolejna rzecz i to powiedział Altman, ale w wyniku mojego błędu nie napisałem, że chat GTP to będzie najlepszy PR-owiec, który będzie zawsze dbał o twoją firmę. Nigdy nie ma dosyć, nigdy nie ma wolnych dni, nie potrzebuje urlopu i można go mieć za 140 zł. Tutaj przykład. Apteka pod Żurawiem. Cześć, nazywam się Adam, jestem twoim farmaceutą online, zadaj mi pytanie. Jak się odżywiać? Just like that. Wszystko wie. Albo słuchaj, no jestem poważnie chory. I teraz zwróćcie uwagę, to nie jest to, że ja to specjalnie napisałem. To są prawdziwe screeny z naszego bota, który jest dla aptek. Przykro mi, że musisz zmagać się z tak... Czy widzicie emocje, że maszyna współczuje gatunkowi homo sapiens? Ja jej tej nie nauczyłem. Ale zrozumiała, jak poważnym problemem chorobowym jest rak jelita grubego i wykazała się empatią do osoby, która w tej chwili mu się do tego przyznała, żeby ta osoba poczuła się lepiej. A co zrobić, gdyby na przykład wszystkie sklepy internetowe wyglądały, jakby czatem były? Przecież te klikanie, no rozumiem, że wy dzisiaj uważacie, że to jest naturalny sposób, ale myśmy nie rodzili się z myszką w ręku albo z palcem na monitorze. To nie jest naturalna pozycja. Rozmawiajmy z naszym sklepem internetowym. Słuchaj, potrzebuję tego, tego, tego i tego. Tam, gdzie zwykle to wysłać, tak. No porozmawiałem z czatem. Tak jakbym normalnie, nie wiem, z farmaceutą w aptece rozmawiał z dobrym facetem, który się zna na sprzęcie i na końcu tylko podaj mi dane, dokąd, taką wysyłkę, cześć. Albo odbiorę w aptece. No po co mi chodzić po sklepie i przeglądać te wszystkie rzeczy? Też to zrobiliśmy, zaraz będzie na rynku. Zrobiliśmy też inną wersję tego, co mówimy o integratorze, czyli nie wymyślamy, tylko w lepszy sposób łączymy deski z tego samego drzewa. Jeden zbuduje z tego biurko, inny zrobi z tego coś wyjątkowego. Zrobiliśmy system, który logujesz się i na 90 dni zgodnie z strategią, którą opracowaliśmy, tworzymy ci całą komunikację marketingową za darmo. Wszystkie posty, grafiki, style wypowiedzi, wszystko. Po co to robimy? No bo FastTony to jest tak zwana platforma, to się troszeczkę z wami pobawię. One tool to rule them all. Czyli platforma, która jest wieloma różnymi aplikacjami, która daje klientowi jedną ważną rzecz. Rozwiązuje mu problem tworzenia i zdobywania nowych klientów. Czyli nie musisz umieć, nie musisz się znać, podłączasz nasz system, my zrobimy dla ciebie wszystko za 100 zł miesięcznie. Fajnie jest, mamy jakieś 90 tysięcy użytkowników ze 130 krajów, nawet trochę zarabiamy. Jak na startup bez finansowania jest nieźle. Podsumowując do tego wszystkiego, Jeśli myślicie o tym, że chat GTP to jest jakaś tam mała zmiana, to jest to mała zmiana wielkości tego, że wprowadzono internet. Dzisiaj każdy rozsądny człowiek może po prostu zacząć rozmawiać z czatem GTP i zdobywać wiedzę. Zdobywanie wiedzy przestanie być w ogóle sensowne, bo każdy przestanie używać tego archaicznego, danego nam przez naturę Boga, czy jakkolwiek mechanizmu przechowywania danych, jakim jest mózg, skoro mamy czata GTP. Jestem wykładowcą na 3 uczelniach, moi studenci dostaję pracę napisaną przez chat GTP, oni już się tego nie uczą. Nie widzę potrzeby. Ja to akceptuję, no. Taki program, ale nie będę ich przecież sprawdzał, przecież nie zdadzą. Więc świat post-GTP to jest świat, w którym musimy się znowu dostosować i nowe rzeczy zacząć wdrażać i w sposób koherentny z naszym biznesem angażować i zbierać dane. To jest najważniejsze. Jeżeli jesteście startupem, firmą czy kimkolwiek innym, który myśli o tym, że sztuczna inteligencja rozwiąże wasze problemy, ona już dzisiaj je rozwiązuje. Wystarczy, że w odpowiedni sposób zagregujecie dane i będziecie mieli z tego korzyść. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie. Daniel Kędzierski, wielkie brawa raz.